Hej, mam nadzieję, że spędzacie mile weekend. Zdradzę Wam sekret, jaki tort będę piekła dla Cassie na jej trzecie urodziny. To jest tort próbny, bo nie wiem, czy mi wyjdzie i będę używać nowych rzeczy, których wcześniej na przykład blaszek nie używałam. Także pokażę Wam wszystko i mam nadzieję, że Wam się ten vlog przyda, jak będziecie piekli placki dla swoich pociech. Postanowiłam Cassie e, zamówić tort, bo nie robimy jej przyjęcia, więc pomyślałam, że przynajmniej zamówię jej tort i będzie taki przepyszny, będzie ładnie wyglądał. Jak właśnie chciałam już zamówić ten tort od takiej pani Angielki, powiem Wam, że zamawiam e, torty dla dziewczyn w dwóch miejscach. Jeden jest od Angielki, a drugi jest od Polki. Ten od Polki bardzo dobrze smakuje i wygląda prawie perfekcyjnie, ale no nie jest perfekcyjny, ale wygląda ok i smakuje pysznie. A ten od Angielki, powiem Wam, nie jest taki wilgotny tort, nie jest taki jak w Polsce robimy torty, tylko po prostu jest taki trochę, powiedzmy, em, trochę suchszy, taki zwykły tort, ale z wierzchu wygląda prześlicznie. Nie wiem, czy oglądaliście poprzednich vloga, na przykład e, poprzedniego, poprzedniej urodziny Sofii. E, właśnie ten tort był zrobiony przez Angielkę, wygląda to Barbie tort, a dla Sofii robiliśmy torta i zamawiałam u Polki i to był właśnie Peppa Pig tort. E, też jest na vlogu, jeżeli chcecie, możecie sobie wrócić do tego starszego vlogu. Okazało się, że właśnie chciała, jak podliczyła mi, ile będzie mnie to kosztować, to powiedziała osiemdziesiąt funtów, więc zdecydowałam, że jednak, jednak spróbuję sama jej zrobić tego torta, bo e, po prostu e, nie robimy w tym roku żadnego przyjęcia, nie zapraszamy nikogo do domu, tylko po prostu zrobimy taki tort dla niej, czyli ja jej zrobię torta. E, I tylko będziemy my, tak naprawdę. Wiadomo, że weź, kupimy jakiś fajny prezent i weźmiemy ją na przykład do jakiegoś centrum zabaw, ale po prostu będzie taki bardziej, takie urodziny mniejsze, tak to powiedzmy. Więc w dzisiejszym filmiku zdradzę Wam sekret, jaki tort będę robić na Cassie urodziny i mam nadzieję, że będzie przydatny dla tych mam, które będą chciały upiec tort samemu dla swoich pociech. Zdradzę Wam, jak ten tort będzie wyglądał i po kolei jak będziemy go robić. I pokażę Wam, musiałam oczywiście, wiadomo, kupić kilka rzeczy, żeby ten tort ulepszyć, żeby jakoś wyglądał lepiej niż taki zwykły tort. I kupiłam nowe blaszki, kupiłam takie dekoracyjne rzeczy do tortu. Moja siostra zawsze robi tort dzieciom sama, przepyszny, i będę robić z jej przepisu, z mojej mamy przepisu tak naprawdę. E, także masa będzie bardzo, bardzo dobra i ten tort będzie troszkę inaczej wyglądał z wierzchu, więc chcę być trochę bardziej kreatywna. Moja, moja siostra zawsze zamawia taki opłatek, jak to nazywa, na wierzch torta, na pewno wiecie, o co chodzi. E, a ja nie będę robić opłatka, będę go robiła całkowicie inaczej, w stylu angielskim. Przekonacie się pod koniec tego filmiku. Mam nadzieję, nie wiem, czy ten filmik będzie w dzisiejszym filmiku, czy będzie tylko pokażę Wam, co kupiłam do tego torta i jaki jest plan, a może w następnym filmiku będzie wykonanie.
A zobaczymy, zobaczymy zresztą. Pokażę Wam teraz w tej chwili, co kupiłam, bo jest tego trochę, ale nie wszystko będzie Wam potrzebne, to sami musicie zdecydować, co Wam jest potrzebne, co nie, bez czego możecie się obyć. Będziemy robić próbnego tego torta, więc blaszki. Jeżeli chodzi o blaszki, to są rachunki, jeżeli ktoś chce wiedzieć, ile co kosztowało, dajcie znać, ale mamy dwie blaszki, więc zacznijmy od tego, że mamy dwie blaszki, kupiłam i one są o takiej właśnie um, wysokości. Jak ktoś byłby zainteresowany. One są z takiej firmy, która się nazywa P M, P M E, jak tutaj widzicie na niebiesko w rogu, i one są najlepsze blaszki, jakie możecie kupić na torta. Więc ten tort będę robić go po prostu wysokiego i on będzie wyglądał tak. Jak się robi masę, to to się nie wypełnia tych blaszek do samego końca, tylko dwie trzecią. Więc mam przepis od mamy i siostry, nie wiem jak to wyjdzie, dlatego robię torta próbnego, bo tak jak mówiłam, Kasi urodziny są w listopadzie dopiero, więc robimy próbnego. Mój mąż nic nie wie, ale, ale wczoraj mój mąż wie, że robię próbnego torta dla Kasi i kupił coś dla, do torta, do Kasi, aż wam pokażę. Do torta dla Kasi i to jest to. Świeczkę. Tada! Akurat chyba będzie pasować nam. Mam nadzieję, że będzie nam pasować. Ok, tak to nasze wygląda pudełko. Um, co to jest ważniejsze rzeczy, to tak to wygląda. E, niby to um, e, nie jest takie, że się poślizguje, ale mimo wszystko myślę, że będzie i będzie trzeba jakąś mokrą ściereczkę podłożyć. I wyjmę wam i pokażę po prostu. Z tej firmy, to jest francuska firma profesjonalna, także yy, która mam nadzieję... Tada! Także zdejmiemy tutaj, jak się ładnie błyszczy, widzicie. To nie jest jakieś, tak jak mówię, plastikowe, jakieś badziewie, tylko to już jest konkretne. Wow. Powiem wam, wow, wow, wow. Aż sama nie wierzę. Tada! E, tak jak mówię, to jest solidne i jest ciężkie. To nie jest podstawka na tort, tylko to jest, tak jak mówię. E, wkładacie tutaj tort wasz. Zaraz wam pokażę. Na to tutaj. I wasz tort. I wtedy kręcicie tutaj. Samo to się kręci. Jak widzicie. I wtedy wy pozbywacie się ładnie, kończycie ten tort na wierzchu. E, I mam nadzieję, że no zrobi różnicę.
Ten tort, ale tak jak mówię, nigdy tego nie próbowałam. Mam dużo nowości tutaj, żeby upiec ten placek. Także będziemy widzieć, jak już zrobimy to. Ale bez tego możecie się obyć, bez tego możecie się obyć, bez tego myślę, że nożem, możecie noża użyć, możecie się obyć. Bez tego, no, możecie się prawdopodobnie też obyć, jak jesteście zdolni. Blaszki musicie mieć, także polecam te i bez tego wiadomo nie możecie się obyć. Czyli blaszki to musicie mieć, resztę możecie sobie odpuścić, jeżeli nie chcecie wydać pieniędzy, ale ja będę robić tego torta troszkę zainwestowałam, tak powiedzmy. Powiem że Wam, że kolory tego tortu ciężko powiedzieć, czy nam wyjdą, e, zależnie właśnie będzie to wszystko zależało od tego, jak zmieszamy te kolory. E, więc te dwa będą mieszane, także ciężko powiedzieć, czy nam dobrze wyjdą. Ale powiem Wam tak, że to Tony nie wie jeszcze, że będę robić właśnie takiego torta e, z Mermaid, e, tylko Sofia wie. Ale teraz powiem Wam, pokażę Wam najlepszą rzecz na tego torta. Mam nadzieję, Wam się spodoba, co idzie na górę. Tak jak mówiłam, moja siostra robi płatki na górze torta. Ja zamówiłam coś specjalnego z Cassie imieniem i że ma trzy latka, żeby pasowało właśnie do tego torta i zaraz Wam pokażę. Ok, tak to wygląda. To jest to imię właśnie. Chciałam, żebyście dobrze widzieli je. I właśnie to tak się odbija światło, Wam powie, i się mieni. I to tak samo. Czyli to wbijemy tutaj na torcie. Widzicie? Na górze. A te imię to pójdzie tutaj gdzieś po środku tortu. Ok, chciałam tylko przypomnieć, że te rzeczy do dekoracji tortu niekoniecznie musicie mieć. To są tylko osobisty mój wybór, żeby udekorować tort. Oczywiście tego nie potrzebujecie. I wiadomo, że jeżeli tort dekorujecie w jakiś inny sposób, to zdecydowanie tego nie potrzebujecie. Ja pokażę Wam po prostu, jaki, jak będziemy dekorować Cassie tort. Jeżeli chcecie robić taki sam, to proszę, jak nie, to wiadomo, wszystkie te rzeczy do dekoracji nie, będzie, nie będą Wam potrzebne. Tutaj, tak? Będziesz miał urodziny? Cassie przyszła do nas. Ile będziesz miał lat? Trzy? Trzy. No powiedz trzy. Trzy latka, tak. Będziemy robić coś, właśnie modelować do dekoracji na wierzchu na tego torta. E, mamy różowy kolor. Ten kolor jest taki naprawdę, no taki widzicie, bardzo różowy, delikatny. Także mamy kolor tortu, czyli ten kolor tutaj, będzie takiego koloru. Będziemy łączyć te dwa kolory, żeby stworzyć jeden kolor. Kolor złoty. To jest kolor właśnie, który można jeść. Jadalny. Trzeba go potrząść, ale to jest złoty kolor, który będzie nam potrzebny i zaraz zdradzę Wam do czego. Teraz tutaj już wszystko przestawia, a ja Wam pokażę szybko dekoracyjne rzeczy. Czyli to zdradzę Wam teraz, co będziemy robić. Więc będą nam potrzebne pędzelki. Te pędzelki będą nam potrzebne do tego złotego Koloru. O jeszcze jednej rzeczy, której nie wspomniałam, to e, takie coś, co właśnie wyrównuje nam naszego biszkopta. Powiem Wam, że kiedyś kupiłam to, nie umiałam tego używać i wyrzuciłam, ale e, będę musiała spróbować, żeby ten biszkopt po prostu wyrównać. Nie mam pojęcia, to się chyba jakoś, e, taka gumka tutaj jest jakby i po prostu nam wyrównuje ten biszkopt, więc będziemy próbować z tym. Zobaczymy, czy nam równo wyjdzie, bo w ogóle nie mam noża do tortów. Zdradzę Wam główny sekret, jak ten tort będzie wyglądał. Więc tak nasz tort będzie wyglądał. Będzie to taki mermaid, czyli syrenka na torcie, czyli to są nasze syrenki, dość duże, powiem Wam. Gdzieś na dole chyba jakieś syrenki dodam, ogony. Takie. Syrenek po prostu będziemy używać, nie wiem jak to się nazywa po polsku. Po prostu będziemy wkładać to tutaj i wtedy będzie nam potrzeba, żeby to się trzymało, powiem Wam. Można je tydzień wcześniej zrobić nawet, te syrenki przed tortem. I będziemy, mamy takie patyczki do lizaków. Po prostu ten patyczek będziemy wkładać w ogon tutaj, pójdzie gdzieś dotąd, żeby on się po prostu trzymał na sztywno i możecie też i na wierzchu torta też wrzucić te ogony. Więc tak to będzie wyglądać. Będziemy robić je. Może jeszcze w dzisiejszym filmiku je będziemy robić te, a resztę Wam pokażę w przyspieszeniu. Też mamy ten styl ogona, taki większy, widzicie? I to, końcówki tego będziemy malować na złoto, chyba o te, właśnie tym kolorem złotym. Tony nie wie, jak ten tort będzie wyglądał dla Cassie, więc będziemy chcieli ym, sekret utrzymać, jak długo się da, ym, czyli <laughs> dotąd, aż zrobimy cały tort i wtedy pokażemy to niemu i mam nadzieję, że nagram jego reakcję dla Was, żebyście zobaczyli, czy mu się spodoba, czy nie i czy będzie klapa <laughs> i nie wyjdzie nam ten tort, ale zobaczymy, że Tony weszedł na chwilę, ale na szczęście nie widział nic, e, więc kontynuujemy. To jest próbny tort, nie zapominajcie. Mamy nasze formy, czyli jedna, tą na pewno użyjemy, tą też. E, tutaj mamy różne takie muszelki. Ok, więc co będziecie potrzebne, to zdecydowanie mąkę ziemniaczaną, bo mąkę ziemniaczaną, czyli cornflour, musimy wysypać tutaj, żeby odeszła nam ta plastelina jakby cukrowa. Patyczki będą nam potrzebne, żeby właśnie utwierdzić, włożyć patyczka tutaj w środek, żeby się trzymał sztywno. I jeszcze, co dużo osób nie będzie wiedziało, to się dodaje właśnie tego tylo, żeby utwardnić tą plastelinę, bo ona są miękka, w temperaturze pokojowej ona się miękka robi. Tylo wymieszamy z tym Z tą plasteliną cukrową, żeby po prostu trzymało się sztywno i, i to nam zdecydowanie usztywni tą modelinę. Powiem Wam, że zrobi się je prosto i potem możecie je przechowywać w lodówce jakiś tydzień czasu, więc e, możecie ten tort zrobić później, tak samo jak to do tynkowania masy możecie też je zrobić na tydzień przed. E, ale potem jak ją wyjmiecie i przechowywać w lodówce, tylko możecie ją po prostu przykryć em, szczelnie, żeby bąbelki się nie robiły i jak ją wyjmiecie, jak już będziecie tynkować ten tort, to po prostu musicie upewnić się, że jest temperatury pokojowej ta masa. Mamy naszą modelinę, Sofia ją wzięła tak, żeby była bardziej taka sprężysta i dodajemy właśnie tylo tutaj, żeby usztywnić. Odmierzać nasze składniki. Mamy dwie foremki nasze tutaj takie same, wiadomo, i mamy właśnie te. Muszą być dopasowane dobrze wielkością. Te są różne, te są na cztery inches, na sto dziesięć centymetrów wysokości i te są właśnie na cztery centymetry wysokości, czyli te są dopasowane do tych. Okay, tak one wyglądają. Takie pasy, nazwijmy to. I namoczymy je w wodzie i weźmiemy je dookoła naszej foremki, jak tutaj widzicie. To jest instrukcja. Nie wiem, czy widać dobrze, że namoczymy je w wodzie, wyciśniemy i dookoła ciasta i pieczemy je tak. Ważne, to nie można je piec w piekarniku powyżej stu osiemdziesięciu stopni, czyli nie można powyżej stu osiemdziesięciu stopni. To jest bardzo ważne. I powinny nam wyjść właśnie równiusieńkie takie te biszkopty i e, nie powinny być suche w środku. My musimy je namoczyć i dobrze przypiąć. Na nasze formy tortowe. E, mamy na dnie papier i e, posmarowane masłem. Boków nie smarujemy, żeby ciasto po prostu wyrosło równomiernie. Zważyliśmy je, powiem Wam, na wadze, żeby miało taką samą wagę. Mamy nasz pasy mokre i wrzucamy do piekarnika teraz. To było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał filmik. Już więcej chyba w tym filmiku Wam nie pokażemy niestety. Ale pokażemy może Wam jeszcze, jak zrobimy te właśnie mermaid tail, czyli może jeszcze Wam pokażemy, jak zrobimy je. Ale tak jak mówię, możecie zrobić tydzień przed robieniem tortu i nic się im nie stanie. Będą twarde, im twarde, tym lepsze, bo nie będą się po prostu uginać. Także na sto procent zobaczycie cały tort, jak będzie wyglądać i życzcie mi powodzenia. To by było na tyle w tym filmiku. Na razie. I tak wygląda nasz złoty kolor na naszych muszelkach.